Siemandero, siemandero. Wracamy po urlopie. Dziś solóweczka się trafiła. Solarisik. Tak to wygląda. Na zewnątrz. Tu mamy przodzik 769 boczny. Tak deseczka wygląda. No i środeczek. Że to na razie tyle, a ja się biorę za nagrywanie linii 260. Także coś dzisiaj powinno lub jutro na kanał wpaść. Trzymajcie się, pozdrawiam.